Z okazji, że dawno nie było żadnego challenge'a, to dzisiaj sobie zagramy Only Fortnite six Birthday Presents Challenge, czyli po prostu, jak możecie wywnioskować z nazwy, o ile ktoś umie angielski, gramy niestety tylko itemami z prezentu. Siema i chcę tylko powiedzieć jeszcze, że warto jest zostawić łapę w górę i suba na tym kanale, bo po prostu jak wbijecie dziesięć łapek od dwudziestu czterech godzin od opublikowania tego filmu, to zobaczycie, słuchajcie, w niedzielę następny film, czyli dwa w tygodniu. Suba możecie również zostawić, bo próbuję wbić tysiąc do końca tego roku, a ja już nie przedłużam i zapraszam do tego śmiesznego odcinka. Oczywiście też za godzinę dwadzieścia jest cash cup, więc muszę się wyrobić pięćdziesiąt minut, więc to jest dodatkowe utrudnienie. I ten ping cudowny na tych casualach. I to jest odpowiedź, dlaczego tego się gówna nie gra w tym sezonie. Nie znajdę tego na pewno. To jest jedyna rzecz, która wydaje mi się, że na pięćdziesiąt procent nie znajdę tego ani raz dzisiaj. Na ziemi. Bo wiem, jakie to jest rzadkie. Zaraz będzie druga strefa i ja dalej szukam jednego itema. Mm. Jakby to było w tym domku, to już wiem, gdzie bym musiał latać normalnie. Czyli trzy skrzynki, jest szansa. Pierwsza. Mam dupa. Aha. No. Pokczam. No. Dobra, idę na tę miejscówkę, przecież to nie ma sensu. No już na tej miejscówce. No jeden na miejscówkę to musi być. Jak kluczy nie potrzebuję, to ja dostaję, pewnie już bym miał. O nie. Dobra, jak teraz nawet na tej miejscówce tego nie będzie, to wam udowodnię, że to jest rzadsze do znalezienia niż wszystkie przedmioty. Nawet tego bota jak się zabije, to można mieć Thundera i Redaja. To będzie następny pomysł na film. No i to będzie dobry pomysł, przynajmniej będę wiedział, gdzie mam itemy. Bo i tak na tę miejscówkę, żeby ktoś poleciał, to... Jeszcze tylko takie szczęście w grze normalnej.
Chyba że z casuali to już usunęli. Nie gadaj, no. Przecież to nie może być prawda. No jedź sobie. Dobra. Kamperka to też jest taktyka. Bo póki się nie może zdobyć broni, trzeba jakoś to wykorzystać. Na tą miejscówkę nikt nie lata, tylko przypomnę. Jak stąd nie dostanę nawet swojej broni. Jest, kurde. Druga strefa, prawie trzecia. I dopiero znalazłem to gówno. Jak mi da jeszcze snajperkę, to wyjdę, quituję. To jest scam. Nie. Ten chłop pomyśli sobie, że jestem naprawdę debilem. I o to chodzi. Tak ma być. Wszystko jest zaplanowane. Nie tak, że nie mogę znaleźć prezentu, ale takiego, który mi da broń. Skrzynek to w ogóle może lecieć. Ja tu jest prezent. Jeżeli będzie tam broń, to mogę tego użyć. Na logikę ta. Aha. Mój przeciwnik chce tutaj bardzo ze mną się pobawić. A jako że robię to jako w formie challenge, to powinien go pokonać, bo casual to normalnie to nie stanowi problemu do wina. Nie! Dobra, nara. Yy, mogę tu jeszcze jakiegoś prezenta znaleźć. A, a tam, a tam co jest? No pana to. Birthday present. Pana to. Birthday... <laughs> Jak ja to ominąłem? Dobra, dawaj ten prezent. No chyba cię s... Ale będę jadł lodzika.
O! No i jest super. Anywhere but here. Dobra, zamknij mordę. O! Zrobiłem jakiegoś questa nawet, super. Mówię, questy się same robią. Nawet z jakimś botem trzeba tańczyć greedy, to też oddaję. Trzeba kogoś znaleźć. Przecież bez fraga to nie może się zaliczyć. Babeczkę co sprzedaje. Continue, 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 continue. No super. Chłopy biją to. Taktyka prawdziwego pro playera mówi, żeby wjeżdżać na trzeciego zawsze, nieważne co kto jest, czy kto to jest. Ten z wyspy. Ten z wyspy naprawdę. On to robi. Oni tu lepiej grają na zwykłym casualu niż chłopy na arankedach. Co się za wygranie takiego casual czy zrobienie ileś fragów? Czy tak się pocą na zwykłym casualu? A też nie chcę tego przegrać, ponieważ jakbym to przegrał, to bym już nie chciał wszystkiego.
If we are one grain of sand in the middle of the ocean, can you try to understand how our touch can cause explosions? Rise up,
No nie, no nie gadaj, że to czegoś.
we're too great to be landed. Rise up,
Się zesram, jak ten chłop mnie jeszcze rozwali.
we're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold but in my fists, we fire starters, starters. Uh, one out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could tie. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
Serio, chłopy na casual się starają bardziej niż na rankedach. O, widzę go. Jest! Mam killa. Let's go. Żeby to, to, to przecież jest bez sensu, jak chłop miał wszystko, wszystko w grze. Tommy gun, spas, jakieś, jakieś gówno, no. To sensu nie ma. Leczenie pamiętajcie, że można. Wszystko.
Nie gadaj, że ty jesteś jeszcze nade mną. Dobra, raz się próbuję wszystko. Nie. Idź ode mnie. Nie wierzę, nie! Jak już dobrze mówiłem, nie robię tego drugi raz, bo psychika mi się załamie. Dzięki za oglądanie i... Dobra, pa.